To mój pokój.
Aquí es donde duermo. Esta es mi habitación. Y bueno, para la gente que, que dice, hostia, ¿dónde guardan los trofeos?
Niektórzy pytają, gdzie trzymam puchary. Proszę bardzo.
Pues aquí. Esto es, aquí todos los campeones.
Czytam listę zwycięzców.
Federer, Nadal, Djokovic, Federer, Murray, Djokovic, Djokovic, Murray, Federer, Djokovic, Djokovic, Djokovic. O sea, y de repente yo ahí.
I nagle moje nazwisko. Dlatego, gdy Carlos był mały, zapisaliśmy go do szkółki tenisowej w El Palmar.
Desde que era muy chiquitito, él rápidamente evolucionó muchísimo.
Bardzo szybko się rozwinął.
Lo que a mí me gustaría es ser el mejor de la historia.
Chce być najlepszy w historii.
Es mi sueño y una de las claves para mí es el disfrutar.
Bardziej zależy mi jednak na radości z gry.
Y yo soy de una manera que a mí me gusta pasar tiempo en casa.
Uwielbiam spędzać czas w domu.
La comida de mi madre en ningún sitio del mundo.
Moja mama robi najlepsze jedzenie na świecie.
Lo cual el tenis no te lo permite.
Ale granie w tenisa to uniemożliwia. Żeby osiągnąć tyle, co Novak, Roger czy ja, musisz czuć, że wszelkie twoje poświęcenia ostatecznie się opłacą.
Para conseguir lo que ha conseguido Novak, Roger, yo mismo, tienes que sentir que lo que estás sacrificando te vale la pena y te compensa.
Chcę spędzać czas z rodziną i przyjaciółmi, mieć czas wolny.
Yo quiero pasar tiempo con mis amigos, con mi familia, quiero tener tiempo libre.
Teraz boję się, że tenis stanie się dla mnie przymusem.
Ahora mismo mi miedo sería el ver el tenis como una obligación.
Masz coraz mniej czasu dla siebie i musisz bardziej skupiać się na tenisie i jego otoczce.
Cada vez tienes menos tiempo para ti y necesitas más tiempo. Want to be everywhere, but you can't be.
Chcesz być wszędzie, a tak się nie da.
No piensas en el nivel de exigencia física, sobre todo exigencia mental, no ver a tu familia.
Nie myślisz o zmęczeniu fizycznym i psychicznym. Nie widzisz się z rodziną. Bardzo ciężko utrzymać chęć bycia najlepszym.
Dormir, comer, respirar tenis, dificilísimo de mantener.
Si tú sientes que estás sacrificando mucho, seguro que no vas a llegar.
Nie poświęcaj zbyt dużo, bo na pewno się wypalisz.
Carlos tiene que, que elegir quién quiere ser.
Teraz Carlos musi wybrać własną drogę. Jestem jeszcze młody. Całe życie przede mną. Mam dwadzieścia jeden lat i chcę sam podejmować decyzje, nawet jeśli okażą się błędne.
Y ahora mismo quiero decidir yo, y si me equivoco, me quiero equivocar yo.
Toruję sobie drogę do zostania najlepszym tenisistą w historii.
Estoy abriendo mi camino para ser el mejor jugador de la historia. Yo lo quiero hacer a mi manera.
Chcę działać w swoim stylu.